A więc tak, kolejny dzień prób. Czerwono. Czerwono, pelecik leci. Osiągnąłem w końcu to, co miałem osiągnąć, że pompa wody chodzi razem z filtrem elektrostatycznym. Włączam pompę. Teraz słychać. Teraz włączę filtr. Czekamy chwileczkę. Pompa wody chodzi razem z prądem. Także filtr jest już płukany na bieżąco. Się w ogóle nic nie zmieniło. Ocieplenie jak było, tak jest. Cyklon. To do zrębek chłodnica, chłodnica wody. Cały ten mój filtr, co wszyscy uwielbiają. Beczki z trocinami. Pompa wody. Jak słychać, pracuje. To filterek. Łomyk. Tak jak trzeba. Wyłączę filtr. Widać od razu efekt. Włączam filtr. Pompa może chodzić z wodą. Pompa. Filtr może chodzić z wodą lub bez. Może mycie następować później cyklicznie. Ale mi się wydaje, że lepiej jest, jak cały czas jest syf zmywany, bo w otwarciu filtra rury były czyściutkie, tak jakbym je wczoraj włożył. Także jest elegancko. Muszę trochę towaru dorzucić, bo już ogień przygasa. Się trochę wypaliło. No i zdechło. No to nic. Skończył się gaz po prostu. Ale spróbujemy odpalić. Wszystko musi trwać chwilę. Pali się dalej. Więc efekt jest jak dla mnie fajny. Próba teraz z generatorem, muszę poprzerabiać się te zawory i takie inne rzeczy. Do następnego razu.